Rada Powiatu Gnieźnieńskiego na sesji nadzwyczajnej przegłosowała odwołanie skarbniczki, która od pół roku choruje i nic nie wskazuje, by miała szybko wrócić do pracy ze zwolnienia lekarskiego. Starosta zaproponował, by na tę funkcję powołać tymczasowo nową osobę, a we wrześniu ma zostać rozpisany nowy konkurs na to stanowisko. Aleksandrę Piątkowską-Radom od dziś zastąpi Wiesława Haławska.
Obecna pani skarbnik w związku ze złym stanem zdrowia, takie informacje do nas docierają, zresztą L cztery to potwierdza, nie jest w stanie pełnić funkcji, która jest niezbędna do funkcjonowania starostwa powiatowego. Mamy jedną tylko osobę upoważnioną, która może składać podpisy w imieniu pani skarbnik. Natomiast zarząd nie ma kompetencji, żeby upoważnić inną osobę. Może to tylko zrobić nieobecny skarbnik. I teraz zdarzyła się taka sytuacja, że osoba upoważniona ma wcześniej wykupiony urlop i w związku z tym nie miałbym serca, żeby nie wyrazić zgody na wyjazd. W związku z tym podejmujemy tak zwane działania alternatywne. Dzisiaj składam wniosek o odwołanie pani skarbnik, bo my nie wiemy, kiedy tak naprawdę wróci. To po pierwsze. To spowoduje, że przy powołaniu, a dzisiaj ma nastąpić proces powołania nowego skarbnika, nowy skarbnik będzie mógł powołać kolejne osoby, które dostaną z jego, jakby z jego strony upoważnienia. Następnym procesem będzie najprawdopodobniej we wrześniu zorganizowanie kolejnego powołania skarbnika, ale to już jakby z konkursu. Chcę po prostu ogłosić konkurs. Nie wykluczam, że obecny skarbnik też może do tego konkursu wystartować. Dzisiaj tak naprawdę rozwiązujemy niezwykle trudny problem, natomiast obwarowania są takie, że ten proces powinien być przeprowadzony dla bezpieczeństwa funkcjonowania budżetu starostwa powiatowego. Tą propozycję właściwie trochę bardzo mocno na moją prośbę przyjął obecny główny księgowy, czyli pani Wiesława Haławska, ale tutaj mamy takie ustalenia, że to jest właśnie do września. We wrześniu najprawdopodobniej złoży rezygnację. My w tym momencie będziemy szukać innych rozwiązań. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Natomiast działania są rzeczywiście ad hoc. To jest tak naprawdę w tym momencie gaszenia pożaru. Mam nadzieję, że uda nam się ten proces dzisiaj przeprowadzić skutecznie.
Za wnioskiem głosowało pięciu radnych, trzech było przeciwko, siedmiu od głosu się wstrzymało.